Przygotowanie. Ho'omoe Wai Kai Kai Kekao. Podróżujmy wszyscy razem, jak woda płynąca w jednym kierunku. Jest to książka o szamanizmie, zwłaszcza o hawajskiej tradycji szamanizmu oraz o byciu szamanem miejskim. Abyś skorzystał dzięki tej książce jak najwięcej, chciałbym od razu objaśnić, czym jest to, o czym tu mówimy. Zdaniem Mircei Eliadego, czyta się Mircea, jest to rumuński religioznawca, indolog, filozof kultury, a także eseista, pisarz i dyplomata. Szamanizm jest praktyką spotykaną na całym świecie, w tym w Azji, obu Amerykach i na Pacyfiku. Wyraz szaman pochodzi z języka tańguńskiego, używanego na Syberii, zaś obecnie zarówno naukowcy, jak i laicy używają go jako poręcznego terminu dla nazywania osoby prowadzącej określoną praktykę. Większość kultur posiada dla takiej osoby własne określenie w rodzinnym języku, takie jak na przykład kupua w języku hawajskim. Wielu ludzi ma inne pojęcie o tym, kim jest szaman i czym się zajmuje. Lecz ja, podobnie jak Eliade, skłaniam się ku ścisłej definicji. Nie każdy, kto leczy, jest szamanem, choć szaman może leczyć. Nie każdy kapłan plemienny to szaman, lecz szaman może być kapłanem plemiennym. Nie każdy uzdrowiciel jest szamanem, lecz szaman bywa uzdrowicielem. Do celu tej książki i moich nauk określam szamana jako uzdrowiciela związków pomiędzy umysłem i ciałem, pomiędzy ludźmi między sobą, pomiędzy ludźmi i okolicznościami, pomiędzy istotami ludzkimi a naturą, a także pomiędzy materią i duchem.
W praktyce uzdrawiania szaman ma ogląd rzeczywistości, bardzo różny od tego, którym posługuje się większość świata. I to właśnie ów jedyny w swoim rodzaju punkt widzenia, który zostanie wyczerpująco omówiony na dalszych stronach książki, tak naprawdę odróżnia szamana od innych uzdrowicieli. Ten punkt widzenia prowadzi również do pewnych dość niezwykłych technik uzdrawiania, jak zmiana formy, porozumiewanie się z roślinami i zwierzętami oraz podróżowanie do podziemia. Nie przejmuj się, jeżeli pewne rzeczy brzmią obco. Czytając dalej zauważysz, że wiele z tych praktyk, o ile nie większość, będzie ci dziwnie znajoma. Dzieje się tak dlatego, że szamani opierają swoją sztukę na naturalnym ludzkim doświadczeniu. Odkryjesz, że wiesz już o szamanizmie więcej, niż sądziłeś. Szamanizm hawajski. Szamanizm to odrębna forma uzdrawiania, zaś szamanizm hawajski to odrębna forma szamanizmu. Wyróżniającą właściwością szamana, niezależnie od kultury, jest skłonność do angażowania się i twórczego działania. Nie wystarcza wiedza ani zrozumienie. Nieciekawa jest też akceptacja. Szaman zagłębia się w życiu umysłem i zmysłami, spełniając rolę współtwórcy. Jest w duszy coś takiego, co każe podziwiać kształt i położenie przywróconego drzewa. Szaman natomiast jest raczej jak rzeźbiarz, który spogląda na takie drzewo i odczuwa przemożne pragnienie, aby przekształcić je na podobieństwo pewnego obrazu wewnętrznego lub w użyteczne narzędzie. Jest tu szacunek i podziw dla drzewa takiego, jakie jest, lecz również impuls, by połączyć się z drzewem i wytwarzać coś nowego. Taka potrzeba działania wyraża się w ramach podstawowej funkcji szamana, funkcji uzdrowiciela.
Niezależnie od kultury, położenia geograficznego i środowiska społecznego, szaman jest zgodnie ze swoim celem uzdrowicielem umysłu, ciała i okoliczności. W rzeczy samej to właśnie ta skłonność do uwzględniania pożytku społeczeństwa i środowiska odróżnia szamana od czarownika w ujęciu Castanedy. Czarownika podążającego ścieżką ściśle osobistej mocy i oświecenia. Choć wszyscy szamani to uzdrowiciele, większość obiera drogę wojownika. Niektórzy, mniejszość, do której zaliczają się praktykujący tradycję szamanów hawajskich, wybierają coś, co moglibyśmy nazwać drogą łowcy przygód. Szaman wojownik skłania się do personifikowania strachu, choroby czy konfliktu i w celu ich pokonania skupia się na <clears throat> rozwijaniu mocy, kontroli i umiejętności bojowych. Natomiast szaman łowca przygód skłania się do depersonifikacji tych warunków, to znaczy traktuje je jako skutki, nie rzecz, i radzi sobie z nimi dzięki rozwijaniu zdolności kochania, współpracy i harmonii. Oto prosty przykład tych różnych podejść. Gdybyś musiał mieć do czynienia z kimś, kto jest przygnębiony, szaman wojownik mógłby ci pomóc w zbudowaniu silnej psychicznej tarczy, chroniącej przed negatywną energią tamtej osoby. Z kolei jest bardziej prawdopodobne, że szaman łowca przygód nauczyłby cię, jak harmonizować swoją energię tak, byś zachował spokój, a wręcz stał się źródłem uzdrowienia dla tamtego człowieka. Poza tym ścieżka szamana wojownika jest często dość samotna, podczas gdy ścieżka łowcy przygód jest dzięki samej swojej naturze dość towarzyska. Pomimo to jest rzeczą trudną, o ile nie niemożliwą, wskazanie różnic pomiędzy mistrzami każdej z tych ścieżek.
Ponieważ im jest się potężniejszym, tym bardziej jest się kochającym, skoro jest coraz mniej rzeczy zatrważających. Zaś im bardziej jest się kochającym, tym jest się potężniejszym, skoro nasza ufność jest coraz większa. Kroczyłem obiema ścieżkami i wybrałem oraz nauczam drogi hawajskiego łowcy przygód, ponieważ sądzę, że jest najpraktyczniejsza i najkorzystniejsza. Mam jednak ogromny szacunek dla szamanów wojowników i ich uzdrawiania. Szaman miejski. Tytuł tej książki brzmi Szaman miejski, ponieważ jest to sedno i cel mojego nauczania. Chociaż szamanizm zwykle kojarzy się ze scenerią prymitywną i dziczą, jego stosowanie w środowisku miejskim jest zarówno neutralne, jak i potrzebne. Po pierwsze, szaman jest uzdrowicielem niezależnie od kultury i środowiska. Po drugie, dzisiaj więcej ludzi mieszka w obszarach miejskich niż poza miastem. Przedmieścia i miasteczka zaliczam do miast. I to właśnie tym ludziom potrzeba uzdrowienia najbardziej. I po trzecie, szamanizm, zwłaszcza w odmianie hawajskiej, z kilku powodów jest dobrze przystosowany do współczesnych czasów i potrzeb. Punkt pierwszy. Jest całkowicie niesekciarski i pragmatyczny. Szamanizm jest rzemiosłem, nie religią i można go praktykować samodzielnie lub z grupą. Punkt drugi. Bardzo łatwo jest się go nauczyć i stosować, chociaż jak w każdym rzemiośle, pełny rozwój pełnych umiejętności może zająć nieco czasu. Punkt trzeci. Szczególnie wersję hawajską można praktykować wszędzie i o każdej porze, między innymi w domu, w pracy, w szkole, przy zabawie lub w podróży. Jest tak głównie dlatego, że szamani hawajscy przede wszystkim zajmowali się tylko umysłem i ciałem. Nie stosowali bębnów dla wywołania odmiennych stanów świadomości. <coughs> Przepraszam. Ani nie używali masek, żeby przybierać inne postacie czy właściwości. Punkt czwarty.
Natura szamanizmu sprawia, że uzdrawiając innych, uzdrawiamy siebie, zaś przekształcając naszą planetę, przekształcamy samych siebie. <clears throat> Przepraszam. Może łyczek herbatki. Nauka rzemiosła. W zamierzchłych czasach, gdy ludzie mieszkali w dość odległych od siebie osadach, a wyznawany przez kogoś pogląd na świat ograniczał się do jego doliny, góry lub wyspy, dla tego, kto opanował ścieżkę szamańską, było rzeczą stosowną posiadanie w ciągu życia jednego, dwóch, może trzech uczniów, ponieważ ta niewielka liczba zaspokajała całość potrzeb wioski. Jednakże dzisiaj mieszkamy wraz z miliardami ludzi w globalnej wiosce i lekko licząc, dla utrzymania harmonijnej, zdrowej egzystencji potrzeba nam tysięcy szamanów miejskich. Ludzi akurat takich jak ty. Wychowano mnie na szamana miejskiego. Mój ojciec wyjątkowo dużo podróżował. Doskonale znał kultury i tradycje niemal całego świata, a także przeszedł gruntowne szkolenie w zakresie hawajskiej tradycji szamanizmu. Był niebywale biegły w sposobach i umiejętnościach związanych z buszem i z dżunglą, lasem i farmą, pustynią i tundrą, zaś ja wiele się od niego nauczyłem o naturze. Przede wszystkim jednak był on człowiekiem miasta. Miał wyższe wykształcenie medyczne i techniczne. Czuł się też swobodnie w kręgach biznesowych i rządowych. Pojawiłem się w jego życiu na początku pewnej wojny, a on opuścił moje życie pod koniec innej. W międzyczasie większość lat spędziliśmy podróżując pomiędzy aglomeracjami miejskimi. Szamanizm, którego nauczyłem się dzięki przykładom i szkoleniu w trakcie 17 lat naszej znajomości, był w większości stosowany w środowisku miast, miasteczek i szkół. Mówię o szkoleniu, lecz nie było lekcji ani sesji na siedząco. Z moim ojcem jako nauczycielem i ze mną jako uczniem. Szkolenie, jakie przechodziłem, należałoby uznać za bardzo tradycyjne, ponieważ miało miejsce w trakcie zwykłych zajęć, na przykład podczas rozmowy na temat warzyw ojciec przedstawiał mi technikę porozumiewania się z roślinami, abym ją sam poćwiczył, a później omówił z nim.
Bywało, że w ciągu dnia stwarzał sytuację, która dawała mi możliwość użycia niedawno poznanych umiejętności, a następnie komentował jej zastosowanie lub brak zastosowania przeze mnie. Często też rzucał intrygujące aluzje, pomysły czy sugestie, abym samodzielnie się nimi zajął. Było to szkolenie, ponieważ było świadomie podjęte, zaś ja z pewnością dzięki niemu się uczyłem, choć wcale nie było organizowane jak szkoła. Po śmierci ojca kontynuowałem szamańskie szkolenia w ten sam sposób z członkami naszej hawajskiej rodziny. Przy czym zastosowania nadal dotyczyły głównie miast, miasteczek i szkół, a także przez pewien czas marynarki wojennej. Zdobytą wiedzę wykorzystywałem w sposób bardzo praktyczny, tak jak winna być stosowana. Pomogła mi ona poprawić zdrowie i wzmocnić siły. Pomogła mi też szybko zdrowieć, kiedy zapomniawszy o własnej wiedzy, nie domagałem lub byłem ranny. Na Uniwersytecie Colorado wiedza ta pomogła mi poradzić sobie z przeładowanym programem studiów i trzema źródłami zarobkowania równocześnie, a także uzyskać stopień naukowy na studiach azjatyckich i członkostwo Stowarzyszenia Pi Beta Kappa. Ponownie użyłem swojej wiedzy, kiedy z trudem zdobywałem kolejne stopnie naukowe w Ameryce, w Wyższej Szkole Zarządzania Międzynarodowego w Arizonie, a także znacznie później, robiąc doktorat z psychologii na Uniwersytecie Zachodnim w Kalifornii. Kiedy moje małżeństwo liczyło 3 lata, a mój pierwszy syn 2, przeprowadziliśmy się do Afryki Zachodniej, by mieszkać tam lat 7. Około połowy tego czasu spędziłem w buszu, w dżunglach, lasach i na pustyniach i dowiedziałem się mnóstwo o różnych aspektach tamtejszego szamanizmu. Ale podstawowe zastosowanie nadal dotyczyło miasta. Stosowałem swoją wiedzę, aby mój związek z żoną był szczęśliwy i pełny, aby utrzymywać moich synów, ostatecznie 3, w dobrym zdrowiu fizycznym i umysłowym, i aby byli przyjaciółmi dla mnie i dla siebie nawzajem, aby uzdrawiać i uczyć domowe zwierzęta aby pomagać rodzinie, przyjaciołom i sąsiadom w byciu zdrowszymi i szczęśliwszymi, aby rozwijać karierę i dzielić się swoją wiedzą z ludźmi na całym świecie. Używam tej wiedzy dla utrzymania w sprawności pojazdów i komputerów, dla zapewnienia współpracy z liniami lotniczymi i pogodą podczas podróży oraz dla zwiększenia tempa nauki szamanów i innych ludzi, których szkolę. Stosuję tę wiedzę na niezliczone sposoby z pożytkiem dla siebie oraz środowiska społecznego i fizycznego, gdziekolwiek jestem. W ciągu życia nauczyłem się mnóstwa rzeczy. Studiowałem wiele systemów religijnych, na przykład chrześcijaństwo, judaizm, buddyzm, hinduizm, konfucjanizm, islam, voodoo. Filozoficznych, głównie taoizm, jogę, zen, pragmatyzm zachodni oraz systemów uzdrawiania, masaż, ziołolecznictwo, pracę z energiami, uzdrawianie wiarą, hipnozę, by wymienić jedynie parę przykładów. Zaś szamańskie rzemiosło poszerzało moją wiedzę o każdym z tych systemów. Dzisiaj, kiedy mieszkam na Hawajach i kieruję Aloha International, ogólnoświatową siecią szamanów uzdrowicieli, która za pośrednictwem kursów i seminariów, muzeów i miejscowych kapituł krzewi hawajską tradycję uzdrawiania, rzemiosło miejskiego szamana widoczne jest we wszystkich naszych działaniach. Nie chcę się włączyć. Nie wiem dlaczego. Wstrzymała się muzyczka. <clears throat> W tym miejscu staram się pokazać, że idee i praktyki szamanizmu hawajskiego równie dobrze nadają się do wykorzystania we współczesnej społeczności miejskiej, jak i na obszarach uważanych za bliższe naturze. Jak już wspomniałem, niektóre pojęcia, przykłady i ćwiczenia będą robiły wrażenie znajomych, zaś inne mogą wydawać się dość obce. Materiał pochodzi z dwóch prowadzonych przeze mnie szamańskich kursów szkoleniowych. I przedstawiam go tutaj mniej więcej w takiej samej kolejności jak na kursach. Jednakże w książce o takiej objętości możemy w wiele zagadnień wniknąć znacznie głębiej, niż jest to możliwe na kursie. <coughs> Przepraszam. Polityka otwartych drzwi. Bez oporów i otwarcie przedstawiam wiele rzeczy, w niektórych tradycjach uważanych za głębokie tajemnice. Jedni obawiają się nadużycia tej wiedzy, inni boją się, że wiedza ta, skoro każdy będzie ją posiadał, zmniejszy swoją moc. A jeszcze inni obawiają się surowych kar ze strony hierarchów, którzy wydali zakaz ujawniania tej wiedzy. Prawdziwy szaman nie utrzymuje jednak w tajemnicy wiedzy, która może pomóc i uzdrowić. Trudność tkwi nie w utrzymywaniu wiedzy w sekrecie, lecz w sprawieniu, żeby ludzie ją rozumieli i stosowali. <clears throat> Jeżeli chodzi o nadużywanie, wynika ono z niewiedzy. Im więcej każdy będzie miał wiedzy o tym, jak zmieniać rzeczy, tym mniej będzie skłonności i okazji do nadużyć. Wiedza szeroko rozpowszechniana ma tak naprawdę większą moc niż sekrety trzymane pod kluczem i nieużywane. Wiedza utrzymywana w tajemnicy jest mniej więcej tak samo użyteczna jak pieniądze pod materacem nędzarza. Natomiast jej świętość nie leży w zastrzeżeniu jej dla nielicznych, lecz w dostępności dla wielu. Jest bardziej prawdopodobne, że strach przed swobodnym ujrzeniem ma raczej coś wspólnego z pierwotnym lękiem, niż taki strażnik wiedzy ma w rzeczywistości niewiele do pilnowania, albo sam nie rozumie, co posiada. Na koniec jeszcze jedno. Szamani nie uznają hierarchii ani władzy w sprawach dotyczących umysłu. Jeżeli o jakiejś grupie ludzi będzie można kiedyś powiedzieć, że urzeczywistnia system duchowej demokracji, będą to szamani całego świata.